Witam wszystkich ponownie oglądających. Tym razem jesteśmy w Wyoming. Jedziemy w stronę do Chicago, do Summit. Jesteśmy koniec Wyoming, początek Nebraski. Jedziemy tutaj, przed nami będzie jakiś front burzowy. Tak jak mówiłem w poprzednim filmiku o Wyoming, że to jest normalne. Oczywiście dzisiaj też był front burzowy, przejeżdżaliśmy, trochę padało, trochę wiało. Wiało dość w niektórych miejscach mocno. Trochę nas bujało, gdyż mamy lekki ładunek. I ten Kasia, nie przeszkadzaj mi. Kasia idzie teraz spać, teraz jej pora na spanie. O dobranoc mówi wszystkim. Ona będzie spała, ja będę jechał. Ja mam tu 400, patrzcie, mam 460 mil do Omaha. Ja będę jechał do Omaha. To jest jakieś około 7 godzin jazdy. Później tam przejadę Omaha i na granicy przyjadę tam, zaraz będę wjadę do Iowa i na samym początku jest Shelby, tam się zmienimy, tam jest truck stop Lowesa nowy. Zrobimy zmianę i ona, Kasia, będzie jechała do samego Chicago. Do samego Chicago, czyli zjedzie z 80 na 55 i mnie obudzi, bo powie, że korki są i ona nie będzie jechała. Ona nie lubi jeździć w mieście, więc zresztą tam 55 jest przebudowywana i tam jest taki zawsze korek, że to normalnie, a jeszcze jutro piątek to będzie na pewno korek. Więc tu jedziemy, koniec Wyomingu, początek Nebraski. W Nebrasce są fajne, tu na samym początku są fajne takie pagórki. Tak jak mówiłem w poprzednich filmach, niby jeździmy tą samą cały czas trasę, praktycznie cały czas do Stockton w Kalifornii, ale tutaj praktycznie ta trasa zawsze coś się zmienia, zawsze coś jest innego, czy chmury, czy jakieś takie anomalie pogodowe, to no, nigdy nie jest tak samo. Znaczy, tutaj widać prerię. Tam u góry jest South Dakota, później jest North Dakota. Kiedyś tam jeździliśmy z Kasią, właśnie teraz niedawno wspominaliśmy, że moglibyśmy kiedyś tam pojechać do Oregonu, Waszyngtonu. Do Waszyngtonu jedzie się przez Montanę, też piękny stan, tylko speed limit ma 65, tam się można normalnie wściec jechać. On ma 800 ponad mil, taki jest Na początku jest trochę płaski, jak się wjeżdża z North Dakoty, ale od Billings w Montanie jest taki, tam się jedzie od doliny do doliny, ale te góry są, przejazdy są bardzo wysokie, ale widoki są też niesamowite, robi to wrażenie wszystko i tam to już jest prawdziwy, tu jest dziki zachód, ale tam to już jest taki maksymalny, dzikie konie można spotkać, piękna przyroda, nietknięta jeszcze ludzką ręką, mało miast, coś wspaniałego. No ja tutaj, jak to Wyoming, Wyoming, idziemy, zaraz pokażę. Zatankowaliśmy się do pełna, do pełna mamy, tutaj mamy do pełna paliwo, tutaj mamy defa, bo tutaj jest tym DPF-em, to pokazuje, że 1295, ale to teraz jedziemy z góry, to tak pokazuje, ale na 150, to jest niby 200 galonów, ale ja 150 gdzieś tankuję, więc na tych 150 galonach mogę jakieś przejechać jakieś tam 800, maksymalnie 900 mil, ale ja tam nigdy 900 nie przejechałem. Chyba że z lekkim bardzo ładunkiem, ale to zawsze się coś wiezie, to już puści nie jeździmy, więc speed limit tutaj już jest koniec. Jest 80, ja jadę 79. Ostatnio mieli odblokować obroty, odblokowali obroty, odblokowali prędkość, więc i wczoraj miałem starcie właśnie w Nevadzie z kierowcą. Tak, najpierw mnie wyprzedził, później zwolnił, więc ja go zacząłem wyprzedzać. Jak się zaczęliśmy wyprzedzać, w końcu ja jechałem już prawie 85 mil na godzinę, maksymalnie w liczniku. To powiedziałem, no dobra, to sobie jedź, człowieku, i daj mi święty spokój. Zwolniłem. Zwolniłem, on pojechał tam dalej, za 20 mil dogoniłem go. To ja nie wiem, on chyba nie jechał na tym cruise control. Tutaj, o, widzicie, mam tutaj strzałeczkę, tutaj cruise control, czyli tak zwany tempomat. On chyba jechał na nodze i to się z tym spowodowało, że po prostu raz szybciej, raz przyspieszał, a ja jechałem cały czas tą samą trasę. No i postanowiłem go wyprzedzić. No i wyprzedziłem go jakoś. Jechałem powoli, ale tuż przed nim przyspieszyłem maksymalnie, wyprzedziłem go. A on oczywiście, no co zrobił? Włączył mi długie światła i jechał za mną na długich światłach przez 5 czy 6 mil. Jak się oddalił, to ktoś mu mrygnął z przeciwka, no to zgasił te światła. No i oczywiście po paru milach zaczął znowu mnie gonić. No i gonił mnie na długich światłach. Miałem dość tego po prostu i w Winnemucca, to była 170 chyba któraś mila, w Nevadzie zjechałem na truck stop, położyłem się spać, bo tak naprawdę nam się nie spieszyło do Chicago. Ładunek jest chyba na poniedziałek, a Tam pokazywało nam, że czwarta, piąta, coś szósta. Mówię, piąta, szósta w Chicago to są takie korki, już się zaczynają. Mówię, ja nie miałem ochoty jechać, więc mówię, położymy się spać. Pospaliśmy ze 2 godzinki, tak na spokojnie, jak ten truck nie jechał. I później Kasia zatankowała sobie troszeczkę, no i pojechała. Mówię, że spoko było, bo pusto prawie na drodze, kukurydza. Tam dalej jest Colorado. To Wyoming graniczy z Colorado, z Nebraską przed nami, z North Dakotą na, no, z South Dakotą, przepraszam. South Dakota jest północna i południowa, czyli z South Dakotą u góry i tutaj z Utą. Więc tu przejechaliśmy, to jest po płaskim. Tam widzicie, tam na horyzoncie może taki, jakby górki takie takie skały, no. Jakiś taki płaskowyż się maluje, prawda? Od tamtego miejsca zaczyna się już Nebraska, czyli wyjeżdża się stąd i wjeżdża się do Nebraski. I tutaj jakby od tego miejsca pierwsze 100, praktycznie 120 mil, aż się Nebraska połączy, ta 80 łączy się w pewnym miejscu z 76, która idzie do Colorado. Tu zawsze jest tak, że jednak się po takich jeszcze wyżynach jedzie, po takich podjazdach. A jak tutaj pada, to czy wieje, to nie ma żadnych miast. Jest jedno miasto na 56 mili, jest Sydney. Tam teraz zrobili nowy truck stop Lowesa. Ale jak tutaj, powiem wam szczerze, jak tutaj wieje i pada, to jesienią, zimą to jest po prostu katastrofa. To będzie koniec tego filmiku i zaraz będzie wjazd do Nebraski, który też będzie nagrany.